Teraz byle by się nie wywalić, przejechać ją po prostu na chillku. Tak. O co ty? O kurwa! A! O, ale gleba! O, o, ale porysowane będzie. Tam jakiś ciu się wypieprzył. No i siemano widzowie, dzisiaj jedziemy na Joyride'a. Oczywiście kanion jest nieumyty jak zawsze, bo po co myśl oczywiście, ale jedziemy na Joyride'a. Jest piątek, także dzisiaj treningi. Jutro oczywiście zawody Enduro Garmin. Piotrek już jest na miejscu, także teraz zawijamy. No i widzimy się z Piotrkiem na miejscu. Dobra, jest i Piotr, dojechaliśmy.
Siemano.
Y, jakaś recenzja, jak byłeś wcześniej?
Ale kiedy, co?
No recenzja tutaj już co zwiedziłeś, nie? Bo przyjechałeś wcześniej niż my.
E, drogo.
Droga, no to wiadomo, <laughs> jak wszędzie teraz. No, ale jesteśmy na Joyride'zie. Teraz zobaczymy sobie jakieś szybko wystawy, stoiska i lecimy na zjazdy, nie? Yy, rozpocznij to.
Okej.
Test, testy O S jeden.
Siemano. Siemano widzowie.
Siemam widzowie, testy O S jeden na Kluszkowcach.
Hej.
E, będzie jeżdżone.
Możemy jechać.
<laughs> Już taśmę rozjechałem.
O, ale porysowane będzie.
Za mocno.
E, nie. O kurde.
Co?
Patrz, chłopie, to.
Oj, oj, oj.
Ale u***ne.
<laughs> Oj, oj, ej, ale tak porządnie. Siemano widzowie.
Elo, elo, Grzyber z tej strony.
Oceniamy, kto jest grzyberem, a kto dziberem.
Oceniamy Grzyba i Grzibera.
Dokładnie. Ja nie wiedział.
Yy, przed nami jeden Grzyber, drugi Grzyber. Dartmoor Grzyber, yy, drugi Grzyber. Tu jedzie jakiś dwójka Grzyberów. <laughs> Ty też jesteś Grzyber.
A z tyłu kto jedzie?
A powiedz, czemu połamałeś treka?
No, tak, tak mi się zachciało.
<laughs> Tak ci się zachciało? No dobra.
Kopie to jest w połowie mój.
Nie.
Koła moje, to moje, to moje, reszta nie moje.
No ta. Jasne, jasne. Ukradłeś go jeszcze, może powiedz.
No.
Słuchaj, pierwszy raz jadę tego O S a, tak testowo. Także jeszcze nie za bardzo wiem, o co tutaj chodzi. Mimo że w zeszłym roku jechałem, no ale jednak to było rok temu, nie? Także lecę. Zobaczymy. O, a tutaj stoliczek jaki fajny. Też go sobie pojedziemy potem. O, tutaj banda. Pięknie. Korzonki, dziura. A tutaj hebla daję, bo nie znam trasy jeszcze. O! One foot zjazd. Bardzo ładnie. Górą. Tutaj. Tam się ściąć za bardzo nie dało. Tu, tu, tu. Cyk. Pięknie. Teraz co? Tutaj drzewo, czyli trzeba tak. O, i najlepiej tu jakoś się wpieprzyć. Dobra, zobaczymy. Jeszcze sobie raz zjadę tą trasę tak, że będę miał obczajone. Oj! Teraz byle by się nie wywalić. Przejechać ją po prostu na chillku. Tak. A po co tutaj? O kurwa! A! O, ale gleba! O chuj! A! O, ale kiera!
Ah. Dobra widzowie, gleba jest, yy, ale lecimy dalej. Przeanalizowane, co trzeba <laughs> zrobić, żeby się już tak nie wypieprzyć. I następnym razem będzie lepiej, ale esik fajny. No to jest, to już była końcówka, także, także to do poprawy. I myślę, że przyjemniaczek fajny. Dobra, także dzisiejszy dzień nie, nie jest zakończony takim sukcesem, jak chciałem, bo jednak gleba była, tam nogę też mam obitą trochę. Teraz w sumie macie przebiteczkę, co się wydarzyło. No i co no, już na dzisiaj dzień skończony, treningi zakończone, lecimy, lecimy coś zjeść, no i widzimy się jutro już na zawodach. Także nara.
Jest jeszcze raz. Widzowie, O S-y przejechane, zawody skończone.
Ja jestem zadowolony, nie wiem jak ty, Kajtek.
Yy, Piotrek zadowolony. Ja średnio.
Czwarte miejsce, widzowie, na szesnaście osób.
Yy, <laughs> na szesnaście. Ja mam chyba dwudzieste szóste na yy, pięćdziesiąt, coś takiego.
trzysta.
Także no, nie najlepiej, nie najgorzej. W przyszłym roku będzie lepiej, jak, jak zawsze. Ale zostały nam jeszcze karneciki, także lecimy teraz polatać sobie na Airline.
Airlina.
O kur... Co za gówno, ej. Co?
Jeszcze, to już jest rozwalone całe.
Bo było mokro. Kurwa, ja tego nie latam.
Czemu?
Pierwsze przepierdoliłem na flat, drugiego nie doleciałem.
Dawaj.
Czekaj, jeeper za tobą. Aaaa!
Chodź, zejdziemy sobie z rowerów i zobaczymy jak to.
Nie, jakieś to jest popierdolone tutaj.
Ale gówno to jest.
Oj, chu... O kur...
A, tu masz dropa jakiś.
<laughs> Zajebiście, kurwa. Ale Stefa fajny.
No ale to jest prędkość na niego.
No. Tylko tutaj mówili, że trzeba korby.
To jest za dziwne po prostu.
A, bo była zamknięta jeszcze dzisiaj.